Hej kochani, witam Was cieplusio po raz kolejny na moim kanale w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Dzisiaj po raz kolejny przychodzę do Was z niemieckimi zdrapkami. Mam tutaj trzy zdrapki po dwa euro i jedną za trzy euro. A przedstawiają się one następująco. Heiß Sieben, czyli gorąca siódemka za dwa euro, Money Mania, o której wiecie już, że ja za nią nie przepadam, ponieważ nigdy nie udało mi się w niej wygrać, no ale wzięłam ją, może tym razem się powiedzie. Wasza ulubiona Das Gute Laune Los i również zdrapka, za którą bardzo przepadacie, ja również, to Lucky Bonus za trzy euro. Więc dzisiaj taki odcinek ze zdrapkami, które już tam kiedyś się pojawiały na moim kanale. A Wy, kochani, jeśli jesteście ciekawi, czym się dzisiaj powiedzie, czy uda mi się cokolwiek wygrać, to bardzo serdecznie zapraszam Was, cieplusio, do mojego stolika i sprawdźmy, czy szczęście nam dzisiaj dopisze. Dzisiaj przy zdrapowaniu będzie towarzyszył nam koteł. Daisy, przywitaj się. A my przejdźmy do zdrapek. No i co? Sprawdźmy, czy dzisiaj nam uda się cokolwiek wygrać. Może zacznijmy od tej tutaj gorącej siódemki. Ja tam niezbyt za, akurat za tą przepadam zdrapką. No ale zobaczmy, może tutaj uda nam się e, coś fajnego wygrać. No jak wiecie, tutaj musimy znaleźć siódemkę, aby wygrać przypisaną do niej kwotę. Mamy zero, dwa, jeden, cztery, pięć, sześć, siedem. Tu powinna być siódemka. A czy będzie? O, mamy pięć. No i tutaj będzie sześć i tam będzie siedem. Nie, tutaj jest osiem. No i uwaga, ostatnia szansa, czy będzie wygrana? Niestety nie będzie. Tutaj mamy dziewiątkę, więc w pierwszej zdrapce niestety nam się nie udało. Oczywiście, komu odcinek się podoba, chce kolejny, niech zostawi kciuka w górę, a na pewno takowe odcinki będą się dalej pojawiały. A my lecimy teraz z Money Manią. Oczywiście, kto chce być na bieżąco z wszystkimi moimi odcinkami, niech um, zasubskrybuje mój kanał, wtedy będzie dostawał e, powiadomienia e, o moich nowych filmach. Mm, a my tutaj mamy dwa razy dziesięć, więc mamy sporą szansę na dyszkę, jedna dwójka, ale jak ja znam tą zdrapkę, to tutaj będzie pewnie dwójka i nie uda nam się tutaj nic wygrać. O, niestety nie, tym razem mamy tysiąc, no ale on też nam nie daje wygranej. Tutaj było razy cztery mnożnik, no ale niestety się nie udało. czterdzieści euro, tysiąc, dziesięć, no i tutaj szansy już nie ma. cztery euro, mnożnik był razy dwa. Może zdrapmy sobie tutaj te mnożniki o razy pięć, razy jeden, razy cztery i razy dwa. Czyli jedziemy od razu tutaj e, po tych mnożnikach, gdzie mamy najmniejszą szansę na wygranie. Mamy czterdziestkę, Czterdziestkę, no jakby to była trzecia czterdziestka razy pięć, to byłaby super wygrana, ale raczej wątpię, żeby mi się tutaj to trafiło. Piętnastka i Jezu, już myślałam, że to czterdziestka, ale to niestety czterysta. Już mi się tutaj ciepło zrobiło, no ale niestety po raz kolejny się nie udało. Trzy ostatnie szanse na wygraną. osiemdziesiąt, czterdzieści, dwadzieścia i dwadzieścia, więc jak tutaj widzicie, tutaj się również nie udało. Mnożnik był razy cztery, no i tu mamy zero, minu, e, Boże, minus, co ja mówię, razy dwa i razy jeden, więc pojedźmy tutaj, gdzie mamy mniejszą szansę, cztery euro, dwadzieścia, no i daliby nam tutaj w końcu kiedyś wygraną, przecież jeszcze nigdy nam się tutaj nie udało. No i tutaj mamy szansę na dwadzieścia euro, no i czy będzie? Niestety nie będzie, więc tutaj się również nie udało. No i ostatnia szansa w Money Money. Teraz widzicie, dlaczego ja za tą zdrapką nie przepadam, bo tutaj wygrana mi się nigdy nie trafia. dziesięć, tysiak i osiemdziesiąt. Więc jak widzicie, po raz kolejny Money Mania wędruje do śmietnika, dołącza do gorącej siódemki. Dwie zdrapki za nami, dwie nam jeszcze zostały. Najdroższą zostawmy sobie na koniec. A teraz przejdźmy do naszych ulubionych buziek. No i zobaczcie, ledwo powiedziałam, że nasze ulubione i już mamy wygraną. Buźka nam się trafiła, więc bardzo fajnie. Tutaj mamy łosia za stówę, żyrafa za tysiaka, kaczka za cztery euro, lew za dziesięć tysięcy. No i czy będzie jeszcze jedna wygrana? E, królik za tysiąc euro, no i dwie szanse jeszcze nam tutaj zostały w tej zdrapce. Koń za czterdzieści euro. I ostatnia szansa, uwaga, uwaga, tak, będzie druga wygrana. Zobaczcie, mamy drugą buźkę, pierwszy i ostatni symbol mamy buźki, więc wiemy, że dwie wygrane tutaj już mamy, więc ta zdrapka wędruje jako pierwsza na kubkę z wygranymi, a nam pozostał jeszcze lucky bonus. No i jak wiecie, tutaj musimy znaleźć trzy identyczne symbole w jednej mm, linii. Tutaj możemy wygrać dziesięć euro, o ile znajdziemy gwiazdę. Zawsze mi się trafia mm, banan, praktycznie chyba ze dwadzieścia razy drapałam tą zdrapkę, zawsze tutaj był banan, raz mi się tylko gwiazda trafiła, a jak będzie tym razem, no zobaczycie, zobaczcie, znowu mamy, co ja mówię, banan, księżyc. Po raz kolejny mamy tutaj księżyc, więc tak, w bonusie niestety się nie udało. No a my lecimy tutaj, może tutaj nam się coś trafi. Mamy koniczynę, koniczynę, no i czy będzie trzecia i da nam wygraną w wysokości stówy? No niestety mamy biedronkę, garnuszek i siódemkę, więc tutaj się nie udało. Gra numer dwa, tęcza, tęcza, dwie tęcze. Jeśli będziemy mieli trzecią, to wygramy dyszkę. Serce, koniczyna, no i czy będzie tęcza? Niestety znowu siódemka. Trzecia runda.
Podkowa, podkowa. No i myślę, że tu będzie tak samo jak w poprzedniej zdrapce, że, znaczy w poprzednich rundach, że się też nam nic nie uda, bo podkowa to by był tysiak. Diament, biedrona i serce. Połowa zdrapki już za nami, wygranej na razie nie ma. Garnuszek, garnuszek, dwadzieścia tysięcy tutaj. No, ale myślę, że oni nas tutaj do końca tej zdrapki będą tak kusić, że będą nam dawali po em, dwach, dwóch symbolach identycznych, a dalej będzie co innego. Siódemka i biedrona, więc tutaj również się nie udało. No, koniczyna, garnuszek, garnuszek, e, tęcza i koniczyna, czyli po dwa symbole i jedna tęcza. Ostatnia szansa na wygraną w dzisiejszym odcinku. Korona, podkowa, u, druga korona, więc szansa tutaj na pięć euro mamy. A czy nam ona się trafi? Koniczyna. No i uwaga, uwaga, ostatnia szansa. Czy będzie piątak? Tak, mamy pięć euro wygrane. Korona nam się tutaj trafiła, zobaczcie, daje on nam tutaj dla potwierdzenia pięć euro, więc bardzo fajnie. Dwie zdrapki na dwie, na cztery mamy dzisiaj wygraną, czyli połowa. A czy zwróci nam się połowa, czy może troszeczkę więcej? Przypomnę, że dzisiejszy wkład to dziewięć euro. pięć mamy już wygrane, więc tutaj w tej zdrapce musielibyśmy mieć cztery euro, żeby nam się całkowity dzisiejszy wkład zwrócił. No i uwaga, sprawdźmy. Dwójka, więc już mamy siedem euro, jeszcze tu jedna dwójeczka i będziemy mieli zwrot całkowity dzisiejszego wkładu. A czy, czy tutaj będzie dwa? Tak, dokładnie mamy dwa euro, więc wygraliśmy w dwóch na cztery zdrapki. Dzisiejszy wkład zwróci nam się całkowicie. dziewięć euro zainwestowane, dziewięć euro wygrane, więc można powiedzieć, że bardzo pozytywny odcinek. Tak jak mówiłam, komu się podobało, dawajcie kciuki w górę. Im więcej, tym kolejny odcinek szybciej się pojawi. Kto dotarł do tego momentu, niech w komentarzu napisze buźka. Będę wiedziała, że jesteście ze mną do samego końca. A ja tymczasem żegnam się z Wami, życzę Wam wszystkim miłego dnia. Do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!